Tak jak Państwu obiecałem, o technologiach i funkcjonalnościach porozmawiamy już na konkretnym przykładzie grilla Imperial S490. Co to jest PGT? Co kryje się pod tym akronimem? Performance Grilling Technology, czyli 5 technologii, dzięki którym praca na grillu jest naprawdę przyjemna. Rezultaty naszego grillowania są naprawdę niesamowite. Pierwsza technologia, technologia wykonania piekarnika. W grupie PGT mamy dwa rodzaje piekarników. Pierwszy to jest DuraBuild. Są to piekarniki, które są składane z kilku elementów. Boki tych piekarników są wykonane z odlewu stopu aluminium, który świetnie akumuluje ciepło. Natomiast góra i spód są wykonane z dwóch arkuszy grubej stali szlachetnej. Pomiędzy tymi arkuszami jest powietrze. I to rozwiązanie z kolei świetnie nam izoluje wnętrze piekarnika od atmosfery zewnętrznej. Te piekarniki są bardzo duże objętościowo i mamy okazję skorzystać z bardzo głębokich rusztów. Drugi rodzaj piekarników w grupie PGT to piekarniki Thermacast, które są odlewane w całości. Po pierwsze, wyglądają inaczej, po drugie, równie dobrze akumulują ciepło, po trzecie, mają nieco mniejszą głębokość i objętość, przez co obszar roboczy będzie nieco mniejszy, a są dostępne w grillach od linii Signet w dół. Druga technologia w grupie PGT to technologia wykonania rusztu. I mamy tutaj dostępny jeden rodzaj rusztu, dwustronny ruszt Flavorcast, ale z różnych materiałów. W przypadku grilla Imperial stal 304, czyli stal szlachetna, 15 lat gwarancji, odlew, bardzo dobra akumulacja ciepła, dwustronny. W przekroju te pręty nie są okrągłe, ale mają kształt trójkąta z wklęsłym dnem. Po stronie, gdzie mamy wierzchołek, występuje spiętrzenie ciepła, bardzo wysoka temperatura. Na tej stronie zamykamy pory w grillowanym na przykład steku. Na tej stronie też grillujemy rzeczy, które grilluje się bardziej na sucho, czyli marynaty, tłuszcze ściekają po tych trójkątach. Z drugiej zaś strony mamy takie rynienki. Tutaj możemy grillować wszystko, co ma być grillowane bardziej w marynacie, która w tych rynienkach będzie nam zalegała. Bądź też w przypadku grilla Baron, gdzie możemy ustawić te ruszta pod kątem, ta marynata w całości będzie ściekała i spływała po piekarniku, nie kapiąc na aromatyzery, o których za chwileczkę. Wspomniane przed sekundą aromatyzery Flavor Wave to trzecia technologia z grupy PGT. Wykonane są ze stali szlachetnej i pełnią cztery bardzo ważne funkcje.
Po pierwsze, chronią palniki przed marynatami i tłuszczem. Po drugie, powstrzymują nam nadmierną konwekcję. Po trzecie, w momencie, kiedy marynaty kapią na te aromatyzery, odparowywują, ponownie wzbogacając smak, aromat naszych potraw. I po czwarte, pomagają równomiernie rozprowadzić temperaturę na całym obszarze grillowania. Kolejna technologia z grupy PGT to technologia wykonania palników, technologia Dual Tube. Chodzi tutaj o to, że w momencie, kiedy mamy pojedynczą tubę palnika, ciśnienie na początku tej tuby i na końcu jest różne, różna ilość gazu wydostaje nam się na początku i na końcu i mamy efekt taki, że rozłożenie ciepła na powierzchni grillowania nie jest równomierne. Natomiast w przypadku, gdy mamy tubę w tubie, czyli dual tube, zanim ten gaz wydostanie się z tuby zewnętrznej, najpierw musi się wydostać z tuby wewnętrznej. Ten gaz jest już sturbulizowany, ciśnienie statyczne jest równomiernie rozłożone i wtedy dopiero ten gaz wydostaje się z tuby zewnętrznej. One są wykonane ze stali szlachetnej, bardzo gruba warstwa stali szlachetnej, bardzo długie okresy gwarancji, duża ilość otworów na całej długości, duża ilość ognisk gazu. Dzięki temu wszystkiemu uzyskujemy naprawdę efekt równomiernego rozprowadzenia temperatury na całej powierzchni grillowania. Ostatnia technologia z grupy PGT, a właściwie dwie technologie w jednym, to technologia zaworów gazu Linear Flow i pokręteł Sensi Touch. Linear Flow, zawory o przepływie liniowym. Pewno myślicie Państwo nic specjalnego, jednak tutaj muszę Państwa zaskoczyć. Bardzo mało grilli gazowych na rynku ma zawory liniowe. Najprostsze dostępne zawory to są zawory grzybkowe lub kulkowe, które mają charakterystyki paraboliczne. Regulować takim zaworem ilość wydostającego się gazu, ilość ciepła, temperaturę na grillu jest naprawdę ciężko, ponieważ na początku owszem czujemy tę zmianę, natomiast w dalszej części charakterystyka nam rośnie nie liniowo, ale parabolicznie i w związku z tym ciężko jest faktycznie regulować ten płomień. Natomiast w przypadku zaworów Linear Flow mamy liniową zmianę wydatku gazu. Co więcej, pokrętła Sensi Touch, bardzo duże pokrętła o obszarze roboczym 180 stopni, jeszcze bardziej ułatwiają nam tę regulację. Bardzo ważna rzecz, szczególnie w momencie, kiedy faktycznie chcemy ustawić żądaną temperaturę do grillowania różnych produktów, ryb, warzyw, mięsa. Teraz już znacie Państwo te podstawowe technologie, najważniejsze technologie Broil Kinga. Opowiem Państwu o pozostałych technologiach, funkcjonalnościach grilla Imperial. Zacznijmy od tego, że wszystkie piekarniki DuraBuild mają bardzo głęboko umieszczony środek obrotu, dzięki czemu tą pokrywą operuje się w bardzo łatwy sposób, mimo iż jest stosunkowo ciężka. W tej pokrywie znajdziemy też bardzo szybki i precyzyjny termometr Deluxe AccuTemp, który pozwoli nam kontrolować temperaturę wewnątrz.
Linia grilli Imperial to jedyna linia, która posiada podświetlenie wewnątrz piekarnika. Jest to bardzo duży atut. Górna półka, górny ruszt jest wykonany z prętów stalowych o dużym przekroju, pokrytych bardzo trwałym spiekiem ceramicznym. Panel sterowania, pokrętła SensiTouch są podświetlone w kolorze niebieskim. Znajdziemy tutaj również zapalarkę Sure Light, która pozwoli nam w łatwy sposób uruchomić grilla. Dwie półki boczne wykonane ze stali szlachetnej, montowane na stałe. One nie są składane. W prawej znajduje się łożyskowana szuflada na akcesoria. Od frontu znajdziemy tutaj też stojak również na przyprawy oraz haczyki na akcesoria. Pod spodem znajdziemy szafkę, a w niej kolejne dwie szuflady na akcesoria oraz miejsce na butlę z gazem. To wszystko stoi na bardzo dużych kółkach Q-Lex z hamulcami. Dwa przednie kółka Level Q mają możliwość poziomowania grilla. Grill gazowy Broil King Imperial jako flagowy produkt Broil Kinga, najlepszy produkt Broil Kinga, występuje w naprawdę dużej ilości wariacji. A mamy tutaj dostępne 4, 5, 6 palników. Jeżeli 6 palników, to dwie komory piekarnika, opcję mobilną bądź też opcję do zabudowy. Do zabudowy z szafką bądź też bez szafki, z palnikiem bocznym bądź też bez palnika bocznego, zasilane gazem ziemnym bądź też gazem z butli, w kolorze srebrnym bądź też w kolorze czarnym. Za to wszystko trzeba zapłacić kilkanaście tysięcy złotych.